Faktycznie gmina Wadowice dosyć trudno przechodziła ten proces związany z wytyczeniem tej przebiegu drogi, Beskidzkiej Drogi Integracyjnej. Sam nie uczestniczyłem w tym temacie, oczywiście pozwoliłem sobie prześledzić tą historię. Rzeczywiście tych jedenaście wariantów było, tak jak tu pan dyrektor słusznie zauważył, opracowanych i na różnym, że tak powiem, z różnym powodzeniem były one procedowane, analizowane, podawane konsultacjom społecznym. Został uzgodniony przebieg, przebieg południowy i tu pan senator prosił, żeby wskazać, jakie są ewentualne przeszkody. Ja pozwolę sobie przytoczyć w tym momencie stanowisko pana burmistrza Mateusza Klinowskiego, który rzeczywiście nawet na wczorajszym spotkaniu reprezentował stanowisko swoje, które jest w tym momencie stanowiskiem no dość, że tak powiem, trudnym, ze względu na to, że rzeczywiście jest kwestia samego przebiegu Beskidzkiej Drogi Integracyjnej, która jednym z głównych argumentów jest to, przebiega przez dość zaludniony teren, teren, który nie ma potencjału na rozwój przemysłu, a jest terenem rekreacyjnym, wypoczynkowym, zbliżonym do terenów Świnnej Poręby. Są to główne z takich elementów, natomiast pan burmistrz osobiście proceduje i, i wolałby ten przebieg rzeczywiście, który miałby być wersją północną, prawda, po terenach mniej górzystych, terenach, które mają potencjał na rozwój przemysłu. Natomiast tak jak pan Stanisław Kotarba też zauważył, no nie wiadomo, czy jest teraz już czas na, na dyskusję konkretnie o tym, którędy ta droga ma iść. Dlatego ja tutaj pozwolę sobie panu burmistrzowi przekazać wolę rozmowy i współpracy, jaka została tutaj zadeklarowana przez państwa posłów, senatorów, jak i przez Dyrekcję Generalną Dróg Krajowych i Autostrad, po to, żebyśmy wypracowali kompromis, bo być może nie ma teraz już czasu na rozmowę o przebiegu, ale etap projektowy też jest etapem, w którym my możemy jakieś kompromisy zawrzeć i powiedzmy, jeżeli nie zgadzamy się co do niektórych rozwiązań przebiegu, co do oddziaływania na środowisko tej drogi, to być może, i wyrażam taką głęboką nadzieję, są rozwiązania techniczne, które pozwolą nam pewne, w pewnym stopniu zminimalizować to, tą uciążliwość dla środowiska, która może być powodowana przez tą drogę.